Witam Was bardzo serdecznie, po dłuższej przerwie, bez większego przygotowania chciałbym e, przypomnieć Wam piosenkę wolnej grupy Bukowina pod tytułem Majster Mieda. Skąd przychodził, kto go znał, kto mu rękę podał, kiedy Drowem siadał, wyjmował chleb, Serem przykładał i dzielił się z psem, Tyle wszystkiego, co z sobą miał Majster bieda. Czapkę z głowy ściągał, gdy Wiatr gałęzie chylił drzewom, Śmiał się do słońca i śpiewał do gwiazd drogę bez końca, co przed nim szła. Znał jak pięć palców, jak szeląg zły majster bieda. Nikt nie pytał, skąd się wziął, gdy do ognia się przysiadał. Tulał się w krąg ciepło, jak w kożuch, znużony drogą wędrowiec Boży. Zasypiał szybko Gapiąc się w mroki, a i bieda. Aż nastąpił taki rok, smutny rok, tak widać trzeba nie przyszedł bieda w zieloną wiosną. Miejsce, gdzie ciadał ziemskiem zarosło, i choć nie jeden wytężał wzrok, choć lato pustym gościńcem przeszło, Runymi liśćmi jesieni schedą, Wiatrem niesiony popłynął w przeszłość. Wiatrem niesiony popłynął w przeszłość. Wiatrem niesiony popłynął w przeszłość. Majster bieda. Majster bieda. Dzięki.